Dramatyczny mecz. Wydawało się, że już będzie jak zwykle remis w derbach Warszawy, ale graliście do końca.
Tak. Dostaliśmy bramkę w końcówce i nie załamaliśmy się po tej bramce. Wierzyliśmy, że możemy strzelić, mimo że już jest końcówka. No i tak jak mówię, no, wiara dała nam zwycięstwo w końcówce.
Jak ci się grało w tym miejscu? Dość niespodziewany debiut w Ekstraklasie.
No, na pewno się cieszę się, że jestem w Legii, że można powiedzieć, że miałem pechowy start, przydarzyła się kontuzja, ale wróciłem i cieszę się, że trener dzisiaj mi dał szansę i myślę, że z meczu na mecz będę to wykorzystywał coraz lepiej.
Jak ci się współpracowało z Iñakim Astizem? Czy jak już wszedłeś, to już teraz nie oddasz tego miejsca na środku?
No na pewno będę się starał i tak jak mówię, no, dostałem dzisiaj szansę, chciałem ją wykorzystać. Myślę, że w jakimś stopniu to zrobiłem i czekam na kolejny mecz i również trzeba się pokazywać w treningach. No tak jak pan mówi, no nie będę chciał oddać tego miejsca, bo myślę, że jak będę grał, to z meczu na mecz będzie lepiej.
A emocjonujący moment, że właśnie tutaj na stadionie Polonii jeszcze takie dramatyczne derby.
Tak, cieszę się. W tym klubie trochę spędziłem czasu i był to dobry czas dla mnie. Cieszę się, że mogłem w takim meczu wrócić do gry, bo zawsze derby Warszawy no, to są dobre, dobre, dobre mecze.
A zaskoczyło cię to, że Polonia, no wiadomo, drużyna w takich problemach, wy macie, Legia ma tak dużo większy potencjał, a no prawie nie było remisu, że momentami nawet przeważała.
Myślę, że prowadziliśmy grę w drugiej połowie. Praktycznie Polonia nie stworzyła sobie sytuacji, tylko w pierwszej połowie na początku. Kontrolowaliśmy grę. No, przydarzyła się jedna sytuacja, wrzutka, zgranie i bramka. No, tak czasami bywa. Mieliśmy sytuację, żeby podwyższyć wynik, tego nie zrobiliśmy, wtedy by lepiej się grało na pewno. No ale tak jak mówię, no, graliśmy do końca i zdobyliśmy zwycięską bramkę.